Witajcie wszyscy, oto ja, wasz Grzegorz I. Kochani, 2011 rok mamy już za sobą. Nadszedł 2012 rok, rok szczególny. Kochani, w maju będą juwenalia, w czerwcu będzie Euro 2012. Już teraz wiem, że wy i ja damy z siebie wszystko. Damy z siebie wszystko z pełną mocą, żeby te dwie imprezy przeżyć doskonale. Wiem o tym, że niektórym z was wysiadają już wątroby oraz nerki i ja liczę na jeszcze więcej. Kochani, dajmy z siebie wszystko. Teraz nadchodzi wspaniały okres, jakim jest karnawał. Nadchodzi styczeń, bawmy się, działajmy razem i niech te hektolitry piwa przez was przejdą. Kochani, pamiętajcie, tylko w buteleczkach zwrotnych i puszeczkach. A więc tak, karnawał 2012 uważam za rozpoczęty. Wasz one and only super zbieracz. Jeszcze jedno, moi drodzy. Tak jak ksiądz chodzi po kolędzie, ja będę zaglądać do was. Teraz przez tą zimę rozpoczynam akcję Pomóż super zbieraczowi przetrwać zimę. Będę was odwiedzać w mieszkaniach, na stacjach, w domach, wszędzie tam, gdzie jesteście. Kochani, postaram się zajrzeć do każdego z was, żebyście wiedzieli, że super zbieracz jest tej zimy z wami. Jest zima, ja rozumiem, jest zimno. I wy tak bardzo nie chcecie wyjść do mnie, dlatego ja przybędę tam do was i będę z wami. Postaram się przez całą zimę dotrzeć do każdego. Moi drodzy, rozpoczynam akcję Pomóż Superzbieraczowi przetrwać zimę. To będzie niesamowity czas, czas wspaniałych spotkań, czas radości, czas wspaniałych imprez tam, gdzie do was przybędę. A więc Super Zbieracz Zima Tour uważam za rozpoczęty. Moi drodzy, wszystkiego najlepszego. Niech ten 2012 rok z tymi imprezami, Euro 2012, Juwenalia 2012, gdzie mam nadzieję będę numer jeden ikoną Juwenalii Euro, gdzie zostanę maskotką Juwenalii 2012 i mam nadzieję pojadę na pierwszym platformie prosto pod ratusz. Ja czekam, samorząd UMCS, czekam na propozycję. Ja na maskotkę UMCS-u jestem już gotowy. A więc tak, moi drodzy, rozpoczynam 2012 rok, wy i ja, ja i wy. Niech ten rok będzie wspaniały. Moi drodzy, a więc wszystkiego najlepszego, dużo niezapomnianych chwil w tym 2012 roku życzy wasz profesor butelkologii stosowanej, one and only super zbieracz. I pamiętajcie, jestem z wami.
Cześć!